Witam was. Dziś będziemy reagować na świąteczny film Wojana. Na Wigilię. Na Wojanowicach.
Nowy, limitowany wojanek o smaku gumy balonowej już
Bo ogólnie jakoś niedawno wszedł nowy smak Wojanka guma balonowa. Może jak będę go miał, to zrobię reakcję na niego. Znaczy na 100% jak będę go miał, to zrobię na niego reakcję, ale dobra, oglądamy dalej.
dostępny w sklepach Biedronka. Jest pyszny. Zaczęło się, widzowie, spójrzcie, spadł na Wojanowicach pierwszy śnieg.
Wow, niesamowite, no brawo, no wow, no. Czemu mnie się tak ekscytują?
Zobaczcie tylko na to, piękny śnieżek zimowy!
Ale jest pięknie, jest świątecznie naprawdę i już zaczyna tutaj, zobaczcie, spadać cały śnieżek.
Święta, święta!
Jesteśmy tutaj wszyscy, bo z okazji pierwszego śniegu robimy sobie Wigilię na Wojanowicach. 2025
Nie, no naprawdę to są wojanki.
Wigilia, witamy was serdecznie, moi drodzy.
A ja zaśpiewam kolendę, patrzcie to, 6, 7 of the Merry Christmas!
Dzień, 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 six, seven, tak, woohoo!
Ten, wszystkiego najlepszego z okazji
What?
świąt, widzowie, dużo spokoju, świątecznego, dobrego jedzonka i wszystkiego co najlepsze, prezentów, dużo zdrówka, a my musimy przyozdobić sobie nasze domki, zanim siądziemy do świątecznego
I zdrówka dużo!
Tak, to jest super pomysł, ja już mam cały pomysł, jak ozdobię mój domek, także ja już idę.
stołu. O!
Wow, niesamowite, no. W ogóle co on ma tutaj za mody, że ma jakąś broń tutaj? W ogóle oczywiście są wojanki. Wiadomo.
Dobra, mamy masę rzeczy i oczywiście na stole wigilijnym wojanki czekają na nas!
Nie wytrzymam!
Woohoo!
Nie wytrzymam zaraz, no! Oj, nie wytrzymam zaraz z tymi reklamami wojanków po prostu! Nie wytrzymam! Nie wytrzymam zaraz, po prostu.
Ale super!
Więc musimy... Kto lepiej przyozdobi domek, ten dostanie więcej wojanków, okej? Możemy się umówić?
Co?
Jezu! Dajcie już spokój z tymi wojankami! <laughs> Wy chyba tam w tych Wojanowicach to się żywicie tymi wojankami.
<laughs>
Ja to wygram, bo mój domek będzie tak dobrze ozdobiony!
Super!
Nie, mój będzie lepszy!
Będzie skapiać ode mnie!
To ja wygram, zobaczycie.
Mi się wydaje, że Luczek wygra, on zawsze ma najładniej ozdobione domki. <laughs>
Zobaczymy, zaczynamy w
W ogóle świąteczna muzyka leci w tle.
takim razie, widzowie. Mój domek póki co nie jest ozdobiony. Póki pada śnieg i jest bardzo zimno, więc ja chyba zacznę od dekorowania środka
U, jest bardzo zimno. Skąd, jak ty masz niby czuć zimno, jak ty grasz? Co ty masz czuć zimno w grze? Aha, i w ogóle to ma przez cały czas na tej kamerze tego wojanka o smaku gumy balonowej. <laughs> Wiadomo. Wiadomo w jakich celach.
Naszego domku. Zobaczcie, nawet woda zmienia się w lód, więc całe Wojanowice stają się świąteczne z okazji naszych pięknych świąt. Dobra, środek mojego domku jest mega taki nieświąteczny,
Czemu tam był sklep z jego merchem? No moja, daj spokój. To jest blok reklamowy po prostu tego filmu.
więc musimy to jak najszybciej zmienić. Postawmy sobie tutaj odpowiednie rzeczy i spójrzcie tylko na to. W tych skrzyneczkach mamy wszystko, co potrzebujemy do zrobienia najbardziej świątecznego.
A nie ma barszczu z uszkami, pierogów, a bo one powinny być na Wigilii, no powinny, jeszcze karpy w sumie. No to tych rzeczy to powinny, no powinny być jakieś potrawy, powinien być barszcz z uszkami i karp i pierogi oczywiście, ale najważniejszy barszcz z uszkami. No i no, oglądamy dalej. Czekaj! Nie, nie, nie.
Super okazja w sklepach stacjonarnych RTV Euro AGD.
Nie, co ja zrobiłem?
Dwie raty gratis. Kup w 30.
Nowy, limitowany wojanek gumy balonowej już dostępny w sklepach Biedronka. Jest pyszny. Zaczęło się, widzowie, spójrzcie, spadł na Wojanowicach pierwszy śnieg.
Juhu, zobaczcie, tylko nowy piękny śnieżek zimowy!
Ale jest pięknie, jest świątecznie naprawdę, już zaczyna tutaj, zobaczcie, spadać cały śnieżek. Jesteśmy tutaj wszyscy, bo z okazji pierwszego śniegu robimy sobie Wigilię na Wojanowicach. 2025 Wigilia, witamy was serdecznie, moi drodzy.
A ja śpiewam kolendę, patrzcie,
Wszystkiego najlepszego z okazji świąt, widzowie, dużo spokoju, świątecznego dobrego jedzonka i wszystkiego co najlepsze prezentów, dużo zdrówka, a my musimy przyozdobić sobie nasze domki, zanim siądziemy do świątecznego stołu.
I zdrówka dużo!
Tak, to jest super pomysł, ja już mam cały pomysł, jak ozdobię mój domek, także ja już idę.
O! Dobra, mamy masę rzeczy i oczywiście na stole wigilijnym wojanki czekają na nas! Woohoo!
Super! Ale super!
Więc musimy, kto lepiej przyozdobi domek, ten dostanie więcej wojanków, okej? Możemy się mówić?
Co? Ja wygram, bo mój domek będzie tak dobrze ozdobiony!
Nie, mój będzie lepszy!
Mi się wydaje, że Luczek wygrał, zawsze ma najładniej ozdobione domki.
Zobaczymy, zaczynamy w takim razie, widzowie. Mój domek póki co nie jest ozdobiony. Póki pada śnieg i jest bardzo zimno, więc ja chyba zacznę od dekorowania środka naszego domku. Zobaczcie, nawet woda zmienia się w lód, więc całe Wojanowice stają się świąteczne z okazji naszych pięknych świąt. Dobra, środek mojego domku jest mega taki nieświąteczny, więc musimy to jak najszybciej zmienić. Postawmy sobie tutaj odpowiednie rzeczy i spójrzcie tylko na to. W tych skrzyneczkach mamy wszystko, co potrzebujemy do zrobienia najbardziej świątecznego domku, który będzie najlepiej oceniany, mam nadzieję.
A może jeszcze jakieś potrawy wigilijne? A dzielenie się opłatek będzie w ogóle?
Więc weźmy sobie to wszystko i zacznijmy ozdabiać. Na samym początku zrzucamy sobie te stare obrazy, które tutaj są niepotrzebne z okazji
Niepotrzebne. U mnie tam się nie przyostraja domu. U mnie to jest tylko choinka i tylko obrus jest przyozdobiony. To.
świąt, to one nie są za bardzo świąteczne. Zamiast nich rzucimy sobie tutaj takie bombki, które będą przyczepione i sobie będą tutaj latały. Przy telewizorku damy może sobie coś takiego. Zobaczcie, o, pięknie to wygląda, jest
Jakie on ma mody w ogóle, że takie rzeczy ma.
świąteczne, jest świąteczne. Rzucimy sobie tutaj jeszcze
No, jest świąteczne, jest świąteczne. No, więc...
Przepraszam.
Nasze kolorki, tak jak tutaj, okej. Jeszcze wyżej zniszczymy tą pochodnię i również postawimy sobie jakieś inne bombki, tak, bo tych bombek mamy całkiem sporo, więc sobie je tutaj
Bombki na ścianach, nie?
rozrzucamy wszędzie po całej naszej ścianie, żeby tutaj był świąteczny klimacik. Zaczyna się, no ja uwielbiam ten okres świąteczny, zwłaszcza właśnie na Wojanowicach. Mam nadzieję, że wy też i mam nadzieję, że dzisiaj sobie super spędzicie <laughs> domek święta
Super spędzicie sobie domek
z rodzinką w domku i będzie przyjemnie.
przy barszczu.
No dobra, no to patrzcie, tutaj to fajnie wygląda. Jeszcze tutaj bym jakąś śnieżkę dorzucił, bo te śnieżki super wyglądają, niebieskie są, więc moje. <laughs> Moich musi być najwięcej śnieżek. Jeszcze damy jedną tu, jedną tu, ale to ładnie wygląda, zobaczcie, już całe Wojanowice prawie zrobiły się białe. Jingle bells, jingle bells, jak to będzie piękne. Dobra, musimy oczywiście
Jak mnie denerwuje to, w jaki sposób ten koleś mówi, nie? To jest takie strasznie denerwujące dla mnie.
również z zewnątrz też przyozdobić, ale to później. Oczywiście dajemy tutaj również kokardkę z napisem Wesołych Świąt. Tutaj damy taki świąteczny napis na czerwono z napisem WSOŁych. O nie, musi być Wesołych Świąt. O, dobra. I teraz mamy Wesołych Świąt. Widzicie, jak pięknie tutaj to wygląda napisane.
O, jakie piękne.
Możemy dorzucić jeszcze tutaj coś takie. A nie, to jest coś innego.
A zadbajcie o potrawy wigilijne. Pierogi, karpia, barszcz z uszkami, barszcz z uszkami akurat najważniejszy. No i jakieś opłatki jeszcze. No, bo co to za wigilia bez dzielenia się opłatkiem? I barszczu z uszkami. Barszcz z uszkami to jest bardzo ważna rzecz. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz.
To czekajcie, to rozwalimy. I weźmiemy sobie tutaj to. O, dobra, fajnie to wygląda. A, okej, idziemy dalej w takim razie. Musimy to bardzo dobrze przyozdobić, więc dorzućmy sobie tutaj takie ozdoby. Tutaj przy naszym telewizorku zamiast jakichś roślinek, to takie lizaki świąteczne. Myślę, że one też fajnie oddają klimat świąt, więc wrzucimy sobie jeden tu, drugi po drugiej stronie. Będzie to super klimatycznie wszystko wyglądało. Lizaki świąteczne
Niebieskie, pomarańczowe. No dobra, to po prostu...
najbardziej mi się kojarzą ze świętami, więc jeszcze sobie walniemy je z tej strony i
Jakieś potrawy może byście ugotowali wigilijne.
z tej strony. O, zamienimy sobie
O! I pierniki! Pierniki też są ważne. No, pierniki są bardzo, bardzo ważne. Pierniki. Mhm. Mhm. Mhm.
Pierniki to jest też ważna rzecz. Barszcz z uszkami oczywiście też. No i prezenty. Ale najważniejszy barszcz z uszkami. No i opłatek. Ale najważniejszy barszcz z uszkami. No i pierogi w sumie. Może jeszcze. U mnie też na Wigilię mama robi ryby po grecku. No i... Dobra, oglądamy dalej.
oczywiście nasze drzwi również, bo nasze drzwi obecnie są takie stare i nieładne, więc musimy je zamienić na nowe, świąteczne. Patrzcie tylko
Stare i nieładne.
na to. Pau! I widzicie? Teraz są świąteczne drzwiczki i z zewnątrz również zostawimy tutaj jakiś świąteczny dodatek, tylko zmienimy sobie to tu, o i uwaga, o jak to super wygląda, ale to musi być, o, symetrycznie. Teraz to wygląda super, więc już jak
Nie wiem, co to ma wspólnego z byciem symetrycznym. Znaczy, no są jakby te dwie połówki, co prawda symetryczne. W sensie takie same z obu stron. Ale no jak jest jedna strona, to jak ma być? <laughs> Jak jest jedna strona, to jak to ma być symetryczne? Chyba że tą jedną stronę też podzielisz na pół. I to, ale tam to akurat chyba nie było. Albo było? No dobra. Walić to.
widzicie, troszeczkę zacząłem z zewnątrz, ale zajmijmy się jeszcze troszeczkę środkiem, bo oczywiście co to byłby za domek, gdyby nie było tutaj choinki, więc postawimy sobie
O! Właśnie! Ale świeczek to może lepiej nie, bo ci się dom spali. <laughs> A tak choinka mocno się pali.
choinkę i ona nawet zasłoniła troszeczkę ten syf,
W ogóle nie wiem, czy znacie, ale jest taki żart. Przychodzi synek do mamy i mówi: mamo, choinka się pali. I mama mu odpowiada: synku, choinka się nie pali, tylko się świeci. Potem znowu mówi i mówi: mamo, choinka się pali. A mama znowu mu odpowiada: synku, mówiłam ci już, że choinka się nie pali, tylko się świeci. Potem znowu przychodzi do mamy i mówi: mamo, firanka się świeci. <laughs>
który tutaj jest w moim domku i zasłoniemy też z tej strony, bo to są jakieś niepotrzebne skrzynie i teraz jest znacznie
Niepotrzebna skrzynia. <laughs> Skrzynie są zawsze potrzebne.
lepiej, zobaczcie. O
I po co ci dwie choinki?
tak, tych skrzyń tak bardzo nie widać.
Włączyłem full screen. No dobra, włączę full screena, lepiej będzie się oglądało.
Ja nie chcę ich niszczyć, bo tam są przydatne rzeczy. Walniemy sobie również choinkę gdzieś z tej strony, okej.
Wystarczy ci jedna choinka!
Zamiast może tego, super. Zamiast tych książek, które tutaj stoją, postawimy jakieś świąteczne dodatki, które mamy tutaj i zobaczcie, jakie one są fajne. To są takie miniaturowe choineczki. Jedna będzie świąteczna, taka ze śniegiem, a druga będzie
Ej, czemu budzik zdejmujesz?
taka zielona z jakimiś lampkami. Super to wygląda. I z zewnątrz również tutaj potrzebujemy jakiś dodatek, więc pyk, o coś takiego, tylko jest znowu niesymetrycznie, więc damy sobie, o, w taki sposób.
Jak nie jest symetrycznie? Było to symetryczne! To znaczy może jakieś gałązki są inaczej niż z jednej strony. No ale było wtedy symetryczne. Symetryczne. Co mówisz, że nie?
Super, mamy na wejściu
Ja wiem, że dzieciaki i tak nie wiedzą, o co chodzi, co to znaczy symetryczne, ale było, okej? Było.
i na wyjściu taką ładną kokardę. Kokard mamy jeszcze więcej i są one w niebieskich kolorach, no bo ja oczywiście spędzę te święta na niebiesko, bo jesteśmy w Wojan Team, więc postawmy sobie
<laughs> Będzie na niebiesko, bo jesteśmy Wojan Team. To było głupie. <laughs> A nie dlatego, że niebieski to twój ulubiony kolor?
jedną kokardkę również tutaj, z tej strony.
Cześć, Tojtek, przyjechałem do ciebie na sankach!
What?
Ptyś jumpscare.
Ty masz sanki, jak ty to zrobiłeś? Jakie kozackie!
No i możemy razem sobie jeździć na takich sankach, ale super, co?
Yo! Ej, teraz można się ślizgać, jest tak fajnie. Super te sanki, skąd je wziąłeś?
A wiesz, że możesz... A se skraftowałem, a wiesz, że można dać tutaj na przykład pieska i z nim jeździć na sankach?
Co ty gadasz? Ej, dobra, no to w sumie bardzo fajnie by to wyglądało. Zobacz, jak ci się póki
<laughs> Można wziąć psa i jeździć z nim na sankach. Wątpię, żeby to było bezpieczne, wiesz, ptyś.
co podoba moje
On może nagle wyskoczyć i będzie po psie i po tobie. Bo się wywrócą te szanki, zgniecą się, a pies zostanie potrącony, ojojoj.
miejsce świąteczne, pierwsze piętro.
Powiem ci, że jest superancko, a mam pytanie, a ubierzemy jedną wielką choinkę do Wojanowicach?
Ej, no można w sumie ubrać taką jedną wielką choinkę. Ja tutaj
O, to by było dobre. To mi się podoba. O to chodzi.
już widzę, że te rzeczy zamienię na choinkę ładną. A, nie tą choinkę, to jest taka malutka.
Dobra, to ja wracam do siebie i to i tak dekorować dalej, powodzenia, pa!
A, dobra, dzięki, dzięki, powodzonka. My musimy tutaj wrócić i sobie dokończyć, ale sami widzieliście, że Ptycho miał naprawdę bardzo fajne sanki. Nie wiem, skąd on je wziął, ale zobaczcie, ja tutaj...
O, jaki fajny.
O, sorry, tutaj
A wiele osób ma sanki, co się tak jarasz.
moja tajna baza, nikt o niej nie musi wiedzieć. W tym miejscu postawiłem
No to jest moja... Ej. A nie, akurat... To akurat było dobre, nie? Że nie, że jak na przykład Smajslow, że tam był jakiś trapdoor, którego oczywiście każdy by zauważył i on się potem tak jarał. O, mają tajną bazę! Mają tajną bazę! Tylko on faktycznie jakoś ukrył tą tajną bazę, a nie, że jakiś trapdoor, którego wszyscy widzą, a potem udają, że nie widzą.
sobie taki kominek świąteczny. Wow! Czy on nie pasuje idealnie i ma nawet takie skarpetki na prezenty z Wojan Team? Ej, dobra, nie mogę się doczekać, jak już w końcu będzie ta Wigilia. Tylko, no oczywiście, musimy mieć wszystko do tej Wigilii przygotowane. Nawet mamy tutaj prezenty, do których schowamy jakieś rzeczy. Co by tam schować? Może wojanki?
Daj spokój z tymi wojankami. What?
Czasem najwięcej radości dają małe rzeczy.
Dlaczego nam robisz reklamy wojanków w takim momencie? Bo powiedziałeś wojanki.
To chwile, gdy robimy coś wyjątkowego.
W ogóle ten głos Wojana sprawia, że jakoś tak dziwnie się trochę czuję słuchając tego.
Bo najważniejsze, że jesteśmy razem.
Wow, ale super! Patrz, Robcio!
Nie. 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 Nie! Będziesz nam teraz robić reklamę swojego merchu, naprawdę! Nie! Dobra, ja wychodzę! Do widzenia, nie ma mnie!
I że możemy dzielić się tym, co dobre.
Wojanek, dzielą się.
Czy możesz się przestać drzeć, bo w ogóle nie umiem się skupić?
Ale na czym?
Na układaniu Lego Angel. Do widzenia.
To była moja siostra, jak coś.
Dobra, postawmy sobie jeszcze tutaj jakieś małe dodatki. Tu i tu, okej, super to
Czyli puścił nam reklamę swojego merchu i wojanków tylko dlatego, że powiedział wojanek. <laughs> Wojanki.
wygląda. I jeszcze z tej strony też sobie w sumie damy takie rzeczy. I pierwsze piętro mamy już zrobione. Chodźmy jeszcze na górne piętro, bo w tym miejscu jeszcze nie mamy nic przygotowane na świąteczne. Więc oczywiście tutaj choinka w tym miejscu. Z tej strony jakieś dzwoneczki. Potrzebujemy również jakieś takie dodatki,
Nie no, ale pochodnie akurat zostaw.
które mogą być tak, o właśnie z tej strony, zobaczcie, to nawet słodko wygląda takie coś. Tutaj dodamy sobie ładną rzecz, taką, czekajcie, to muszę zniszczyć i postawić tutaj jedną
No moim zdaniem to nie wygląda zbyt ładnie to, więc nie wiem, czy to taka ładna rzecz.
taką, drugą taką. <laughs> I jeszcze
Nie no, teraz to nawet okej to.
dodamy sobie tutaj takie ładne przyozdobienie w taki sposób, ok, żeby było jeszcze bardziej świątecznie. Dorzućmy
Czemu mu się tam... Czekaj,
być tak, o właśnie z tej strony, zobaczcie, to nawet słodko wygląda takie coś. Tutaj dodamy sobie ładną rzecz, taką, czekajcie, to muszę zniszczyć i postawić tutaj jedną taką, drugą taką. <laughs> I jeszcze dodamy sobie tutaj takie ładne przyozdobienie w taki sposób, okej, żeby było
O, czemu mu się tutaj villager zrespił?
jeszcze bardziej świątecznie. Dorzućmy sobie jeszcze tutaj jakieś bombki, bo ich jest troszeczkę za mało, więc dajmy sobie jeszcze z tej strony, z tej strony, super to wygląda. Jeszcze tutaj jakieś bombki, a może, o, zamiast bombek, w sumie w tym miejscu bardziej by pasowało dać takie skarpety świąteczne właśnie i ułożymy je w taki śmieszny wzorek z jednej strony
A, no dobra, ale takim trochę... Ja bym je dał na kominku. Aha, w sumie na kominku się chyba nie da postawić, więc... Niezbyt ładnie to wygląda moim zdaniem.
tak, z drugiej tak. Wow, czy to nie wygląda świetnie, takie świąteczne skarpety. Zamieńmy sobie oczywiście również drzwi, bo tutaj mamy cały czas te stare drzwi na nowe i już praktycznie kuchnię mamy kolejną rzecz gotową. Jeszcze może tylko na stole sobie umieścimy coś takiego jak wcześniej, o tutaj. I postawimy jeszcze jakieś dzwoneczki, chociaż one są latające, to brzydko wygląda. One musiałyby być bardziej na ścianie, ale możemy
Zgodzę się z tobą, Wojan.
zamiast tego taką ładną choinkę i w ten sposób
Czemu to na stołu? To takie nie... A może byś świecę postawił na stole? Bo jak Wigilię, no to musi być świeca.
super to wszystko tutaj ładnie wygląda. Mimo że nie będziemy tutaj jeść Wigilii, to można by było, bo jest naprawdę świąteczny ten stół, tylko że zamiast potraw świątecznych są jakieś płatki. Ale spokojnie, bardziej świąteczne rzeczy będziemy mieć tam na stole świątecznym, na wigilijnym, tylko musimy dokończyć sobie nasze przygotowania. Więc jeszcze z tej strony rzucimy sobie coś takiego, jakieś jeszcze takie małe rzeczy, okej, i może tutaj też dorzucimy sobie coś takiego. Musi tutaj być po prostu ładnie w tym domku, żeby chciało się tutaj właśnie spędzić Wigilię. Została ostatnia rzecz, mamy tutaj sypialnię. No i w sypialni też chcielibyśmy tutaj sobie jakieś fajne rzeczy świąteczne pododawać, na przykład właśnie coś takiego. Z tej strony sobie wrzucimy na przykład właśnie takie skarpetki świąteczne na prezenty, gdyby miał święty Mikołaj przyjść, to proszę bardzo,
A on ich nie kładzie pod choinkę. Znaczy ja oczywiście wiem, że Mikołaj nie istnieje. Znaczy kiedyś istniał, był taki biskup, co tam potajemnie wrzucał ludziom do butów pieniądze, ale teraz już nie istnieje, więc no. Święty Mikołaj nie istnieje, nie przynosi prezentów. <laughs> Przepraszam, że zniszczyłem wam dzieciństwo, ale tak jest.
tutaj prezenty mogą właśnie wpadać. Choinka świąteczna zamiast tego, co obecnie tutaj jest, pyk. O właśnie, tylko troszeczkę ją musimy przesunąć z tej strony. O, dobrze. Tutaj już wygląda to w miarę fajnie. Z tej strony jeszcze bym coś dorzucił, więc może damy znowu to, bo to pasuje świetnie. O! I to pasuje z naszymi zasłonami. Zobacz, wow, czy to nie jest piękne? Dodatkowo jeszcze
Ja bym wolał, jakby tych zasłon nie było, żeby było widać to, co tam jest tu powieszone, nie? Z zewnątrz w sensie.
Jakieś bombki, których tutaj troszeczkę brakuje. Zamienimy sobie ich tutaj całkiem sporo.
Czemu ty bombki kładziesz na ścianach?
Możemy sobie ich tutaj dać, pyk, pyk, tutaj coś takiego. Tutaj jeszcze sobie rzucimy taką, tutaj taką. Okej, jest świątecznie. Z tej strony też w sumie można wrzucić jakieś bombki, bo jest ich mało, więc zrobimy tak co drugi poziom.
Bombek nigdy nie za mało. Dziękuję. Macie klaskać.
Jedna tutaj, druga tutaj, jedna tutaj i druga tutaj. Super to wygląda. Aha, i jeszcze z tej strony widzę, że brakuje czegoś, więc pyk. Postawimy tu i postawimy tu. O, dobra, świetnie to wygląda. Dajmy sobie przy łóżku jeszcze takie lizaki świąteczne. O, dobra, i patrz, wchodzisz sobie do łóżeczka, widzisz coś
Wyro dla króla. Normalnie. Króla Lula.
takiego. To jest naprawdę oryginalne. Dodajmy sobie jeszcze z tej strony widzę, że przydałoby się coś dodać może tu i tu. O, coś takiego. I jeszcze na zewnątrz nam zostało zrobienie, ale o, już widzę, że chyba minął śnieg, skończyło się, ale pięknie wyglądają te Wojanowice całe
Ja ci zazdroszczę, że na Wojanowicach jest tyle śniegu, bo w prawdziwym życiu to śniegu nie ma. Niestety. No ale tak to już w Polsce jest, no.
zaśnieżone. Jestem bardzo ciekaw, jak inni Wojanowiczanie tam zrobili. Widzę, że Kati jeszcze dekoruje, ale ma bardzo dużo choinek. My choinki chcemy sobie postawić właśnie w tym
Wystarczy ci jedna choinka, człowieku!
miejscu na zewnątrz, więc sobie zniszczymy to, co tutaj stoi i zamiast tego postawimy sobie kilka właśnie fajnych choinek. Czy one widać je od
Człowieku, wystarczy ci jedna choinka!
środka? Nie, nie widać je od środka, to dobrze. I jeszcze tutaj w tym miejscu też sobie pozamieniamy,
A czemu dobrze? Źle chyba, że ich nie widać. No bo dobrze? Głupio jakby było źle, ja powiedziałem, że dobrze. To już głupio, jak ja powiedziałem, że dobrze, jak jest dobrze, a ja powiedziałem, że źle. Kurczę. <laughs> To akurat był żart. No, to akurat jest pojęcie względne, czy dobrze, czy źle. To jest jak widać, czy nie widać.
ale będzie super klimatycznie z tymi choinkami. Jeszcze jedna to, druga to. Wow, ale tego tutaj jest naprawdę bardzo dużo. Dodajmy sobie tutaj jakieś ładne lizaki do wyjścia, więc pyk, tutaj jedno, to zniszczymy, tutaj postawimy drugie i mamy takie ładne lizaczki do wyjścia. Troszeczkę mi się nie podoba, że tutaj jest klimatyzacja, więc przesunę sobie tą choinkę i
A po co klimatyzacja na dworze? A nie to. Czekaj, do czegoś innego chyba te wiatraki służą.
Czekaj. To chyba nie jest klimatyzacja. Albo jest? Nie wiem.
Tą choinką zasłonię ją. O nie, to wygląda jeszcze gorzej. W sumie jest zima, to klimatyzacja nie będzie potrzebna, to ją zniszczę. Nara. Dobra, postawmy jeszcze tutaj choinkę.
No tak,
Może w taki sposób, okej.
bo będzie jeszcze zimniej, nie?
Jeszcze pozostały nam jakieś tutaj małe rzeczy. No i z zewnątrz wygląda to naprawdę przepotężnie. Tutaj mamy liście, które nie są w ogóle świąteczne. Na szczęście mam takie, które mają światełka. A bardzo często właśnie światełka świąteczne
Dobra, kończymy już ten film.